Czy to koniec przyjaźni?
Mimo że Rainbow Dash i Rarity lubią robić inne rzeczy, jest pełno powodów, dla których się przyjaźnią.
E, na przykład?
O, my się przyjaźnimy od zawsze.
Od zawsze?
No, nie, nie od zawsze, ale niesamowicie długi czas.
I znamy te same kucyki.
Ehm, to wszystko? Yy, pewnego razu w czasie konkursu na najlepszego młodego lotnika osobiście ocaliłam Rarity życie.
Tak, za to ja udowodniłam Wonderboltom, że Rainbow Dash jest niewinna, kiedy ją wrobiono w pewien tajemniczy incydent.
Super! Co jeszcze?
<laughs>
E, słuchajcie, może się wydawać, że Rarity i Rainbow Dash nie mają wiele wspólnego, kiedy chcemy to ubrać w słowa, ale czasem przyjaźni nie da się wyjaśnić. To trzeba zobaczyć w praktyce, żeby zrozumieć.
Tak naprawdę to jest świetny pomysł. Niech wasz dzień zabawy przebiega tak jak normalnie. Nie zwracajcie na nas uwagi.
Gramy! Rarity! Czyżbyś zapomniała, że masz trzymać swój kosz?
Hmm? O, wybacz, skarbie. Mając na sobie tę okropnie brzydką koszulkę, wpadłam na pomysł, żeby zaprojektować sportowy strój do koszbola, który będzie bardzo wygodny i modny. Już jestem gotowa.
Dobrze, bo tym razem spróbuję czegoś nowego i super czadowego. Rarity! Ty w ogóle wiesz, co się dzieje?
Co? O, oczywiście. A, wystawiłam kosz i tak dalej.
Ale miałaś też złapać piłkę!
Serio? To takie niebezpieczne.
O, porażka! Ona chyba nigdy nie złapie zasad tej gry. Kończymy koszbola!
Ha, nareszcie.
E, to była gra, którą lubi Rainbow Dash, więc teraz pora na coś, co lubi Rarity. Kompromis.
Hmm, no naprawdę sama nie wiem. Czy nie są zbyt modne?
E, a nie takie właśnie powinny być?
Tak, tak, ale buty muszą wyprzedzać modę. A skoro te modne są teraz, to już prawie wychodzą z mody.
To kompletnie bez sensu.
Hmm, a może lepiej, żebym wzięła szpilki? Co o tym sądzisz?
<laughs> Chyba że chcesz się potykać na każdym kroku. Obcasy dla kucyka są bezużyteczne.
O, kontrer! Szpilki przydają się w tak wielu sytuacjach. Wyjścia służbowe, śniadania, obiady, kolacje, obiado, kolacje, lunche i tak.
A umieją sprzątnąć brokat? Ju, mam go wszędzie.
Zdecydowałaś się? O, to jest takie nudne!
Rainbow Dash i Rarity właśnie e, pokazują nam, że czasem przyjaciółki się droczą. E, to znaczy wymieniają żartobliwe uwagi. E, zabawa kwitnie.
Ach, to dopiero frajda! Uwielbiam zbierać kamienie szlachetne.
Ha, nareszcie coś, co obie lubimy robić. Wyprawa po skarby. <laughs>
No i widzicie? Wystarczyło poczekać. Teraz świetnie się razem bawią.
O, magnifique! Ten doskonale się nadaje do ozdobienia żakietu, który właśnie szyję.
Super! A wiesz, co będzie jeszcze fajniejsze? Na przykład znalezienie komnaty skarbów. Gdybym ja była sekretnymi drzwiami, to gdzie bym była?
O, Rainbow Dash, czy mogę cię prosić, żebyś tak nie hałasowała? To mi źle robi na koncentrację.
O, patrz! Dźwignia! Nie działa! Pomóż mi, Rarity!
Ech, czekaj chwilę. O! Zniszczyłaś mi kamienie!
Ha, no a ty zepsułaś mi przygodę!
O, tu nie chodziło o przygodę, tylko o wydobycie kamieni do mojej zimowej kolekcji.
Co mnie obchodzą ciuchy? Miałyśmy razem przeżywać coś fajnego!
O!
Mam tego dosyć! Ten nasz dzień zabawy oficjalnie się skończył!
Dla mnie to lepiej! Może nareszcie porobię coś, co tak naprawdę ja lubię!
E, <laughs> pewnie tak nie myślicie. To jest po prostu małe nieporozumienie. Tak się czasem zdarza między kumpelkami. Ale choćby nie wiem co, potrafią rozwiązać problem i pozostać w przyjaźni.
To jest niemożliwe! Ciebie nigdy nie obchodzi to, co mnie interesuje! Myślisz tylko o sobie i swojej nudnej modzie!
O, proszę cię! Ty moje pasje zawsze ignorujesz! Masz absolutnie zero szacunku dla pięknych rzeczy! Zero szacunku, powiadam! To jest już absolutny koniec naszej przyjaźni!
To już jest absolutny koniec naszej przyjaźni!
Co?